Dzień dobry, nazywam się Yan Wei, jestem wiceprezesem Chińsko-Polska Fundacji Komunikacji i Rozwoju. Serdecznie Państwa zapraszam do oglądania wydarzenia polsko-chińskie w Polsce.
呃，我是来自湖南中茶茶叶有限公司的罗海威。
Pana Luo jest z prowincji Hunan, to jest ich własny wybór jego firmy.
我们公司主要做湖南安化黑茶以及湖南红茶。
Czerwony tea i czarny tea są wyprodukowani u ich firmie.
啊，湖南安化黑茶，我手中的这一款就是俗称的茯砖茶，它是黑茶当中最经典的一款。
To jest najlepsze czarne herbata wygląda formą jak cegły.
之所以经典，是因为它是呃茯砖茶当中的，还有呃我呃灌土散囊菌的一一款茶，就是俗称的金花，就是俗称的金花。像我们现在手中看到的这个金黄色的颗粒，就是我们的金花，俗称灌土散囊。
To jest herbata pomieszana z kwiaty, złoto kwiaty. Dlaczego to jest najlepszej jakości?
这种茶特别适合适合餐后饮用。
Polecamy to, to jest zawsze pijemy po jedzeniu.
我希望我我们湖南茶能够带给全世界人民更多的这种健康的生活方式。
Mam nadzieję, że nasza herbata przyniesie zdrowe życie i dla całej Polski.
We wrześniu przyjechała do Polski delegacja z prowincji Hunan. Odbyło się spotkanie B dwa B, podpisało kilka umów z polskimi firmami oraz instytucjami. Dotyczy współpracy turystycznej oraz kulturalnej.
非常高兴在金秋时节来到美丽的波兰，和大家共同出席“湖乡风华绽放玻璃波兰”湖南非物质文化遗产交流周文艺晚会。首先，我向出席文艺晚会的各位嘉宾和朋友们表示热烈的欢迎和衷心的感谢。
Jestem szczęśliwa móc gościć w pięknej Polsce podczas początku Złotej Jesieni. Razem z Państwem uczestniczyć w wieczornym programie artystycznym realizowanym w ramach Tygodnia Wymiany Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego Hunan rozkwita w Polsce. W pierwszej kolejności w imieniu delegacji chciałbym witam serdecznie gości i dziękuję za przybycie.
波兰历史文化底蕴深厚，大科学家哥白尼、居里夫人和音乐大师肖邦等杰出人物，在人类文明史上留下了光辉灿烂的篇章。华沙古城、克拉克拉科夫集城、维利奇卡盐矿博物馆等文化遗产享誉世界，令人神往。
Historia i kultura Polski jest niesamowicie bogata i głęboka. Wielcy naukowcy Kopernik, Maria Curie-Skłodowska, mistrz muzyki Chopin i inne znaczące postaci wywierły ogromny wpływ na historię cywilizacji ludzkości. Warszawskie Stare Miasto, Starówka w Krakowie, Muzeum w Wieliczce i inne znane obiekty światowego dziedzictwa wyprawiają wszystkich gości w zachwyt.
中波两国虽然远隔千山万水，但两国人民传统友谊源远流长。二零一六年六月，习近平主席对贵国进行国事访问，与贵国领导人共同把两国关系提升为全面战略伙伴关系。近年来，湖南与波兰各领域的合作日益深化，焕发出新的光彩。今天我们在这里举办湖南波兰非遗交流周，就是要深入落实习近平主席提出的一带一路倡议，以文化交流为契机，全面带动双方在政治互信、商贸往来、旅游互通等领域的务实合作。
Chiny i Polskę oczywiście dzieli, dzieli tysiąc gór i rzek, lecz tradycyjnie przyjaźń między ob oboma narodami trwa od lat. W czerwcu dwa tysiące szesnastego roku przewodniczący Xi Jinping odwiedził Polskę. Odbyły się spotkania wysokiego szczebla i wniesienie relacji do poziomu partnerstwa strategicznego. W tym roku prowincja Hunan pogłębiła współpracę w wielu aspektach z Polską. Coraz głębiej realizujemy idee poprzez przewodniczącego Xi Pas szlak jedwabny. Biorąc wymianę kulturową za punkt sta- startowy, wieloaspektową, pogłębiając obopólne zaufanie na poziomie politycznym, wymianę handlową, turystyczną, czy też współpracę w innych aspektach.
下面我们有请波兰总理办公室政治部主任马莱克·苏斯基先生致辞，掌声有请。
Następnie zapraszamy pana Marka Suskiego, szefa gabinetu politycznego prezesa Rady Ministrów, do wygłoszenia przemówienia. Gorące brawa.
Dadzia hao. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ekscelencjo ambasadorze, pani sekretarz i witam artystów, którzy zaszczycili nas swoją obecnością i wszystkich Państwa zgromadzonych na dzisiejszym koncercie.
尊敬的各位来宾，呃，尊敬的大使先生，尊敬的书记，呃，尊敬的在座的各位观众们，呃，大家晚上好。今天呢，我看到了在座来的很多人来观看我们的演出，同时呢，我也看到了我们波兰呃议会的代表。呃，我要感感感谢在座的各位，并感谢呃我们的艺术家们能够今给今天带来非常呃美好的演出。
Szanowni Państwo, jestem zaszczycony, że mogę być tutaj z Państwem i powiedzieć tych kilka słów.
呃，尊敬的各位来宾们，呃，今天能够站在这里，呃，致呃欢迎词，我感到非常的荣幸。
Chciałem na wstępie zapewnić, że rząd Rzeczypospolitej Polskiej jest bardzo przyjaźnie nastawiony do wszelkiej współpracy z Chinami.
首先呢，我想告诉大家的是，我们波兰政府在对于与中国呃合作多方面合作，我们是呃非常持开放的态度。
Dzięki współpracy w kulturze wiem, że już nawiązało się wiele przyjaźni i są one naprawdę milowym krokiem w rozwoju nie tylko naszej współpracy na niwie kultury, ale wszelkiej również i gospodarczej, naukowej i politycznej.
呃，当然了，我在这里想说的是，呃，通过文化交流合作这样一种形式，能够为我们在中波两国在其他经济、政治呃领域的合作提供非常好的一个基础。
Bardzo dziękuję władzom prowincji Hunan i ambasadzie za pomoc przy organizacji i polskich kręgów sztuki w Chinach i dzisiejszego koncertu. A wszystkim Państwu życzę wspaniałych wrażeń Podczas dzisiejszego przedstawienia. Dziękuję bardzo.
所以在这里，我要再次感谢湖南省政府以及中国大使馆对这次活动的大力支持。呃，我也呃诚挚的希望我们今天的演演出能够顺利圆满。在此呢，祝的各位呃欣赏今天晚上的开心的欣赏今天晚上的演出。
谢谢。
Dziękujemy.